Temat dzisiejszego spotkania jest taki. Nie udzielam pożyczek. Nie udzielam pożyczek i proszę Was, uważajcie na oszustów. I mam do Was dzisiaj ogromną, ogromną prośbę. Udostępnijcie proszę ten odcinek na swoich stronach, udostępnijcie gdzie możecie, po, po, przekażcie dalej, bo dzieją się po prostu bardzo przykre dla mnie rzeczy i chciałbym Wam dzisiaj o nich opowiedzieć. Myślę, że po tym dzisiejszym odcinku nie będziecie mieli żadnych wątpliwości, że dobrze zrobiłem, przekładając odcinek na temat książki na przyszły tydzień. Co się dzieje? Słuchajcie, kilka tygodni temu e, dostałem na Facebooku taką wiadomość. Dzień dobry, przez portal lento kropka p l wyłudzono pieniądze, powołując się na pana firmę. Hm. Rzekomo udzielił pan mojemu mężowi w sobotę pożyczki gotówkowej na kwotę sto tysięcy złotych. Jasne, ja pożyczam pieniądze. Największy yy, wróg pożyczania pieniędzy, udzielam pożyczki gotówkowej. Proszę o kontakt, sprawa zostanie zgłoszona na policję. Na początku pomyślałem sobie, że to jakaś tam mało istotna rzecz, że ktoś gdzieś tam chce sobie pokombinować, ale takich informacji było więcej. Znów, dzień dobry. Czy firma Finanse Bardzo Osobiste zajmuje się również udzielaniem pożyczek prywatnych? Na maile zaczęły wpływać takie informacje. Pożyczki prywatne, pilne, proszę o informację, czy firma Finanse Bardzo Osobiste zajmuje się pożyczkami prywatnymi. No, to skłoniło mnie oczywiście do tego, żeby sprawę trochę zbadać, żeby nawiązać kontakt z tymi osobami i skutkowało tym, że dwudziestego trzeciego lutego na blogu pojawił się taki komunikat ode mnie. Uwaga na oszustów, kochani, otrzymałem właśnie informację, że na portalu lento kropka p l darmowe ogłoszenia, ktoś podszywa się pode mnie, oferując pożyczki. Podrobiono mój podpis i wykorzystano powszechnie dostępne dane z C E I D G. Bardzo Was proszę, przekażcie tę informację dalej i tak dalej, i tak dalej. Ta wiadomość się rozeszła, pięćdziesiąt pięć tysięcy osób, więc myślę, że wszystkie osoby, które gdzieś tam są połączone z moją stroną, miały okazję dotrzeć do tej informacji. No i na jakiś czas sprawa przycichła. Ja zgłosiłem tę sprawę oczywiście na policję, przekazałem całą korespondencję, e, wszystkie informacje, które posiadałem na ten temat i miałem nadzieję, że będę mógł o sprawie zapomnieć, ale niestety. Niestety w ostatni weekend e, okazało się, że dalej ten proceder trwa. Zobaczcie, jakie wiadomości, za, za, jakie wiadomości otrzymuję. Witam, nazywam się, tu jest imię i nazwisko osoby, na portalu lento kropka p l szukałam pożyczki i takową znalazłam. Po podaniu danych i tym podobnych sprawa została wysłana mi umowa pożyczki. I tu zaczynają się schody. Wpłaciłam dwieście dziewięćdziesiąt osiem złotych pięćdziesiąt groszy na konto, gdzie było inne imię i nazwisko, choć na umowie były pana dane. No ale już przynajmniej widać proceder, jak to, jak to działa, czyli oszuści proponują komuś pożyczkę, ale najpierw proszą o małą wpłatę, a to prowizja, a to opłata za podwyższone ryzyko, a ta składeczka ubezpieczeniowa, żeby po prostu jakąś kwotę wyłudzić.
No i właśnie, choć na umowie były pana dane, pożyczkę obsługiwała, i tu jest imię i nazwisko osoby, te dane też są wyłudzone, dlatego, dlatego tego imienia i nazwiska nie pokazuję. No i dziś miał być przelew pożyczki, niby wyszedł i tu niestety kontakt się urwał, a ogłoszenie zostało usunięte. Mam pytanie, czy pan coś o tym wie? Czy udziela pan pożyczek? Czy też ktoś podszywa się pod pana? Proszę o informację. No szkoda, że z takim pytaniem te osoby zwracają się do mnie <laughs> po przelaniu pieniędzy na konto oszustów. Inna osoba też napisała: witam, wygląda na to, że ja również dałam się nabrać naciągaczom. Nie znam pana bloga, więc oferta wydawała mi się hmm, prawdziwa. N I P się zgadzał. Dane też. Prawdopodobnie straciłam sześćset złotych. Jest szansa na odzyskanie tych pieniędzy? Wszystko w rękach policji. Działamy dalej. Zobaczcie, jakie jeszcze informacje są. E, takie maile. Witam pana, ostatnio szukałem pożyczki prywatnej na stronie sprzedajemy kropka p l, czyli kolejny portal. Odezwała się do mnie pani Justyna z pana biura. Nie zatrudniam Justyny w moim biurze. I napisała mi, że jest taka możliwość, z tym, że na oświadczenie dochodowe. Zrobiłem wpłatę na kwotę pięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych, że to ma być niby jeden przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent sumy pożyczki. Dzisiaj miałem dostać pożyczkę na swoje konto, ale nie otrzymałem. Pani Justyna znów mi zaproponowała, że jak wpłacę sto dwadzieścia dziewięć złotych, za chwilę dostanę pożyczkę. Wyobrażacie sobie, jaka bezczelność? Dostaję pierwszy przelew, ktoś dzwoni, czy tam pisze, że nie dostał pieniędzy, to proszę o jeszcze kolejny przelew. No i lecimy dalej. Jak napisałem, żeby ta pani przesłała mi potwierdzenie, że pieniądze są już faktycznie wysłane i to tylko jest wina transferu, że jeszcze nie otrzymałem pożyczki, to kontakt z panią Justyną się urwał. Byłbym bardzo, byłabym bardzo wdzięczna za udzielenie mi odpowiedzi. No niestety, yy, za późno. Zobaczcie, tutaj też jest bardzo ciekawy taki mail, który pokazuje, jakie informacje dostają osoby, które nie znają mnie zupełnie i z jakąś inną firmą korespondują w sprawie udzielenia pożyczki, gdzie ja jestem rzekomo pożyczkodawcą. Witam serdecznie, szanowna pani. Kontaktuję się w związku z zaciągnięciem przez państwa pożyczki pieniężnej w kwocie dwieście tysięcy złotych na okres trwania umowy z okresem lat dziesięć. Nazywam się... I tutaj utajniamy dane. Otrzymałam dyspozycję przeprowadzenia, jak i finalnego zakończenia transakcji bezpośredniej pożyczki pieniężnej numer zero osiemdziesiąt tysięcy sto siedemnaście. Widzicie, ile już pożyczek udzieliłem w tym miesiącu? Do osoby zobowiąza- od osoby zobowiązanej Marcin Iwuć. Przy czym zostanę Państwa doradcą indywidualnym. Nawiązując do tematu, pan Marcin utworzył stosowną dokumentację niezbędną w celu sporządzenia umowy cywilnoprawnej, która, którą starannie i dokładnie przeanalizowałam, po czym postanowiłam wydać decyzję pozytywną względem przyznania Państwu kwoty wnioskowanej. Pożyczka pieniężna z dniem czwartego marca, dzisiaj świeża sprawa z zeszłego tygodnia. W związku z dyspozycją inwestora została przekazana do realizacji bezpośredniej, przy czym uregulowanie uprzednio ustalonej kwoty z tytułu podwyższonego ryzyka ma jedynie za zadanie ją bezpośrednio uruchomić. Tak? Czyli proszę mi przelać pieniądze, a my przelejemy pani pożyczkę. Puh.
Transfer natomiast odgórnie został przygotowany do, do rozpoczęcia transakcji. Pozostanie jeszcze aktywny przez sześćdziesiąt sześć godzin. Presja czasu. Dołożę wszelkich starań, aby gotówka trafiła do Pani w możliwie najkrótszym czasie rzeczywistym. <laughs> Zapis odnośnie odsetek został odnotowany w wyżej wymienionym dokumencie wraz ze wszelkimi informacjami niezbędnymi do weryfikacji. Z przykrością muszę stwierdzić, że na tym etapie czynności niestety nie posiadam możliwości ani sposobności wykonania przelewu weryfikacyjnego z rachunku bankowego należącego do pożyczkodawcy, ponieważ pożyczka została przyznana oraz przekazana do realizacji w trybie zautomatyzowanym, natychmiastowym. No, to jest powód, nie? Żeby nie udowodnić czegoś. W załączniku załączam skorygowany dokument cywilnoprawny z uwzględnieniem informacji odnośnie oprocentowania, skan dowodu osobistego od wyłudzonej osoby, pod którą się oszustka podszywa, który potwierdza moją tożsamość, by czuła się Pani komfortowo i w pełni bezpiecznie w związku z zaistniałą sytuacją. Oczekuję również na podjętą przez Państwa decyzję względem wykupienia składki ubezpieczeniowej, czyli prosimy o kolejną wpłatę na okres trwania umowy cywilnoprawnej. Pozostajmy w kontakcie, z poważaniem, doradca indywidualny. Widzicie, nie miałem wyjścia. Jak widzę, że takie rzeczy się dzieją, to naprawdę chciałbym je jak najszerzej rozgłośnić. Chciałbym, żeby ta info- nagłośnić. Chciałbym, żeby ta informacja dotarła do każdej osoby, która potencjalnie może być narażona na tego typu działania, bo jestem przekonany, że jeżeli podszywają się pode mnie, to w ten sam sposób mogą się podszywać pod mnóstwo różnego rodzaju firm, których dane są po prostu dostępne w Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej i można wyłudzać w kółko te informacje. Co więcej, proszą osoby, którym pożyczają pieniądze o to, żeby one im przesłały dane, pewnie proszą o skan dowodu i co? I mają już kolejną osobę, gdzie potem mogą komuś pokazać skan dowodu i podać się za kogoś innego jako reprezentantkę danej firmy. Mało rzeczy wyprowadza mnie z równowagi, ale ta mnie naprawdę poruszyła. I drodzy oszuści, mam wielką nadzieję, że faktycznie, tak jak pisaliście w tej informacji, pozostaniemy w kontakcie i że wcześniej czy później <laughs> otrzymam od policji informację, że wpadliście przy którejś próbie wyłudzenia pieniędzy. I kiedy myślę o was, to targają mną sprzeczne uczucia, bo z jednej strony to jest taki wstręt i odraza, bo okradając z ostatnich pieniędzy ludzi potrzebujących, ludzi, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji finansowej, zachowujecie się jak takie najgorsze śmiecie i pasożyty. Ale z drugiej strony, z drugiej strony jest mi was po prostu żal. Żal, że swoje jedno, jedyne życie, jedyne, które macie, w tak durny sposób marnujecie. Zamiast wykorzystać tą swoją pomysłowość do zrobienia czegoś dobrego i wartościowego, żerujecie na bezradności innych. No i myślicie pewnie, że jesteście tacy mądrzy i sprytni, bo robicie w konia biednych i naiwnych ludzi.
Ale to wy jesteście biedni i naiwni. Ktoś jest już na waszym tropie. I kiedy tak któregoś pięknego dnia naiwniacy, których teraz oszukujecie, będą spacerować sobie ze swoimi bliskimi, cieszyć się wolnością, słońcem, świeżym powietrzem, wiatrem we włosach. Wy, tacy mądrzy, inteligentni i sprytni, będziecie czyścić na kolanach śmierdzące więzienne kible, czego życzę wam jak najszybciej. A także kończąc, nie udzielam pożyczek, kochani, i bardzo was proszę, uważajcie na oszustów. Wszystkie osoby, które szukają pożyczki, nie zastanawiajcie się, gdzie pożyczyć kolejne pieniądze. Zastanówcie się, jak skutecznie pozbyć się długów. Tutaj macie link do artykułu, który mam nadzieję wam w tym pomoże. Uwierzcie mi, trudno było mi przejść do porządku dziennego w sytuacji, kiedy widzę, że jacyś oszuści naciągają po prostu zupełnie bezbronne osoby. Więc wielka prośba do was, przekażcie gdzieś dalej tę informację, pomóżcie mi, żebym dotarł z tym ostrzeżeniem do jak największej liczby osób.